Dzień dobry, kłania się wydawnictwo Astrum z Wrocławia, jedno z największych firm y, wydających poezję w Polsce. Wydaliśmy ponad osiemset tomików poetyckich oraz około trzystu antologii poetyckich. Wychodzą systematycznie w okresie, co miesiąc, w określonym czasie różne antologie tematyczne. Znajdziemy tutaj antologię o przyrodzie, zanim nadejdzie burza, znajdziemy antologię o humorze, humor i satyra, znajdziemy antologie religijne, modlitwy, znajdziemy antologię z wierszami dla dzieci, znajdziemy z takimi erotycznymi, bardziej ostrzejszymi melodia-, wierszami modlitwa o miłości, znajdziemy też wiersze o imionach i taki najbardziej cieszący się powodzeniem antologia wychodząca z wierszami miłosnymi, wiersze sercem pisane. Wychodzą w edycjach, u góry jest podany numer danej edycji i można sobie zobaczyć, ile tych antologii wychodzi. Jakie jest zadanie, jaka jest misja wydawnictwa z antologiami? No, misją wydawnictwa jest przede wszystkim to, żeby pokazywać na półkach księgarskich twórczość współczesnych autorów. Książki są doskonale, bardzo dobrze opracowane redakcyjnie. To nie są książki, które tylko przysyła autor i się je od razu wydaje i, i pełne błędów korektorskich i różnych innych. Są to książki dokładnie, rzetelnie opracowane redakcyjnie, yy, przygotowane do, solidnie do wydania, wydane oraz najważniejsze, sprzedaż tych książek jest prowadzona w całej Polsce, w księgarniach, hurtowniach, w księgarniach internetowych największych w Polsce, w wielu empikach wybranych. Także książki te można znakomicie sobie kupić i przeczytać. Choć poezja jest twórczością i niszową, i sprzedaży jest działaniem niszowym, tym niemniej ma swoich ukochanych czytelników wśród przyjaciół wydawców, autorów, wśród miłośników w ogóle poezji jako takiej, więc zapraszamy serdecznie do wydawania właśnie swojej twórczości bieżącej w takich krótkich formach dziesięć wierszy, dziesięć wierszy dziesięciu poetów z biogramem w antologii oraz oczywiście zapraszamy też do tomików poetyckich. Tutaj tylko o nich napomkniemy. Są tutaj, kiedy autor chce wydać swoją własną twórczość w naszym projekcie Wydaj z nami książkę, może ją wydać. Są to przepiękne różnego rodzaju edycje, też doskonale, solidnie opracowane. To jest bardzo ważne, żeby ukazująca się <clears throat> teksty, poezja była opracowana rzetelnie, dobrze, jakościowo, żeby poeta piszący nie wstydził się tego, co wydaje, a czytelnik z wielką przyjemnością mógł sięgnąć właśnie po twórczość danego autora. Jeszcze raz wydawnictwo Astrum zaprasza do zakupu książek, do czytania książek, do przesyłania tekstów do wydawnictwa Astrum.
czy zarówno tekstów poetyckich, <clears throat> wierszowanych, jak i innych beletrystycznych. Zapraszamy na wszelkie nasze kanały literackie, grupy znajdujące się na portalach społecznościowych jak Facebook, Platforma X czy Instagram, a przede wszystkim do, do, na YouTube'a, gdzie posiadamy swoje własne kanały, kanał Telewizja Radio Astrum, kanał Księgarnia Wydawnictwa Astrum, kanał Wydawnictwo Astrum, kanał poetycki autorski Lecha Tkaczyka. Książki można kupić bezpośrednio w księgarni Wydawnictwa Astrum. Podaję adres w w w kropka wydawnictwo myślnik astrum kropka pomyłka, przepraszam, w w w kropka wydawnictwo myślnik astrum kropka p l i mail handlowy małpa astrum kropka wroc kropka p l. Książki jeszcze raz są przepięknie wydane, przepięknie zilustrowane, przepiękne okładki. Zapraszam jeszcze raz do zakupu poezji, zakupu antologii Wydawnictwa Astrum i przesyłania tekstów i zarówno do antologii, jak i do tomików. Dziękuję, do widzenia.